Barwne ognie bengalskie. Odczynniki chemiczne: cukier puder, chloran pięć potasu, azotan pięć strontu dwa, azotan pięć baru, azotan pięć sodu, stężony kwas siarkowy sześć. Szkło i sprzęt laboratoryjny. Łyżeczka, pipeta. Składniki mieszamy. Umieszczamy na płytce w postaci stożka i zapalamy je przez naniesienie kilku kropli stężonego kwasu siarkowego sześć. Obserwujemy zachodzące zmiany. Ryczący niedźwiedź. Odczynniki: chloran pięć potasu, żelki, szkło i sprzęt laboratoryjny, łapa drewniana, szczypce metalowe, probówka. Do probówki wprowadzamy około cztery pięć gram chloranu pięć potasu. Potem ogrzewamy nad płomieniem palnika gazowego. Następnie przy pomocy szczypiec wprowadzamy żelka do probówki. Lokomotywa. Odczynniki: perhydrol, nadmanganian potasu. Szkło i sprzęt laboratoryjny. Łyżeczka, pipeta, kolba stożkowa. Do kolby stożkowej wlewamy perhydrol. Następnie wsypujemy nadmanganian potasu.